Cześć kochani, to Karen Przymierze Miłosierdzia i mamy kolejne słowo. Dzisiaj będzie to Ewangelia według świętego Mateusza, rozdział 1, wersety od 18 do 24. Też te czytania są coraz bardziej związane z Bożym Narodzeniem, które coraz bardziej się przybliża. I prosimy Cię, Duchu Święty, abyś przychodził ze swoim pokojem, z poczuciem takiej nadziei, też wiary w to, że jesteś, że działasz w nas, pośród nas. Przychodź ze swoją odwagą, abyśmy potrafili przezwyciężać wszelki lęk i iść tam, gdzie nas poślesz. Przyjdź, Duchu Święty. Z narodzeniem Jezusa Chrystusa było tak. Po zaślubinach matki jego Maryi z Józefem, wpierw nim zamieszkali razem, znalazła się brzemienną za sprawą Ducha Świętego. Mąż jej Józef, który był człowiekiem sprawiedliwym i nie chciał narazić jej na zniesławienie, zamierzał oddalić ją potajemnie. Gdy powziął tę myśl, oto anioł pański ukazał mu się we śnie i rzekł: Józefie, synu Dawida, nie bój się wziąć do siebie Maryi, twej małżonki, albowiem z Ducha Świętego jest to, co się w niej poczęło. Porodzi syna, któremu nadasz imię Jezus, on bowiem zbawi swój lud od jego grzechów. A stało się to wszystko, aby się wypełniło słowo pańskie powiedziane przez proroka. Oto dziewica pocznie i porodzi syna, któremu nadadzą imię Emanuel, to znaczy Bóg z nami. Zbudziwszy się ze snu, Józef uczynił tak, jak mu polecił anioł pański. Wziął swoją małżonkę do siebie. Dzisiaj tak sobie myślę, że z narodzeniem Jezusa Chrystusa było tak. Było właśnie tak, można powiedzieć, dość ciężko. Nie jakoś szczególnie pięknie, wygodnie, komfortowo, tak lekko, gładko i w ogóle. Tylko faktycznie, gdy Pan Jezus pojawił się w życiu Józefa i Maryi, to On tam przerzucił wszystko do góry nogami. Tak czasem jest, że jak Pan Bóg wchodzi w nasze życie, to wszystko wywraca wręcz. I jak popatrzymy właśnie na nadzieję świętej rodziny, to nie była rodzina szczególnie uprzywilejowana. Pan Bóg prowadził ich niesamowicie, ale to nie znaczyło, że będą pozbawieni wszelkich trudów, że będzie im łatwo, lekko i przyjemnie. Wielu, wielu trudów doświadczali. I też tak sobie myślę, że możemy też tak myśleć, że jeżeli Pan Bóg jest w naszym życiu, to powinno być wszystko właśnie tak dobrze, że powinno nam się wszystko powodzić, A to w ogóle nie o to chodzi. Że Pan Bóg nie przyszedł po to, aby nam było wygodnie, aby nasze życie odmieniło się tak po ludzku na lepsze. To zupełnie nie o to chodzi. I żaden człowiek nie jest tutaj pozbawiony w żaden sposób jakiegoś ciężaru, trudności i tak dalej. One muszą przyjść, one przyjdą. I my możemy tak po prostu czasem chcieć właśnie oddalić to, co trudne. Tak jak tutaj Józef właśnie jest napisane, że chciał oddalić, zamierzał oddalić Maryję potajemnie. I chociaż to było zrozumiałe i właściwe w tym przypadku, to jednak może coś takiego w nas być właśnie, że chcemy oddalić to, co trudne, nie? Zostawić, żeby nie dopuszczać tego do siebie w jakiś sposób. A tymczasem właśnie tam, w tym, czego nie rozumiemy być może, czego nie jesteśmy w stanie ogarnąć, co myślimy, że nie damy sobie z tym rady, tam jest Bóg. W tym wszystkim właśnie może być Bóg. I może powinniśmy dzisiaj właśnie usłyszeć te słowa. Nie bój się. Nie bój się wziąć do siebie tej sytuacji, tego, co wydaje ci się tak trudne, tego, czego nie potrafisz ogarnąć i boisz się przyjąć. Nie bój się. I Pan Bóg nas niesamowicie w tym poprowadzi, tak myślę, tak jak świętą rodzinę właśnie. Więc może w tych kolejnych dniach przyglądajmy się im też właśnie w tej perspektywie, w tym kontekście. I czerpmy siłę z tego czasu właśnie do przezwyciężania wszelkich trudności. I miejmy wiarę w to, że właśnie Bóg w tym jest i że Bóg nas przez to wszystko przeprowadzi. Odwagi po prostu. Dzięki, kochani, trzymajcie się i z Panem Bogiem.
Zapraszamy do subskrypcji naszego kanału. Śledźcie nas na bieżąco.